W sercu Polski, gdzie lasy spotykają się z historią, kryje się niezwykłe nadleśnictwo Skrwilno. Jest jednostką administracyjno-gospodarczą Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Toruniu. Składa się z 15 leśnictw. Każde z nich jest inne i wyjątkowe. Główna siedziba nadleśnictwa znajduje się w niewielkiej, lecz malowniczej miejscowości w powiecie rypińskim – Skrwilnie. Skrwilno to nie tylko obszar leśny. To kraina bogata w różnorodność gatunkową. Miejsce, gdzie natura wciąż dyktuje swoje prawidła. Tu, wśród starodrzewów i porośniętych mchem pni, istnieją niezwykłe ekosystemy, których harmonia sprawia, że każdy krok staje się podróżą przez czas i historię. Tutejsze lasy imponują bogactwem gatunków fauny i flory, wśród których obserwujemy niezwykle rzadkie bociany czarne, a w kniejach królują jeleń i łoś. Nadleśnictwo Skrwilno to nie tylko zielone terytorium, to miejsce, w którym ludzie i natura współistnieją. To ludzie, których pasja i oddanie sprawiają, że każde drzewo, każdy skrawek ziemi ma swojego opiekuna. To ludzie, którzy każdego dnia wkładają wiele wysiłku, by chronić i zachować to dziedzictwo dla kolejnych pokoleń. Nadleśnictwo obejmuje trzy obręby: Skępę, Skrwilno i Urszulewo, o łącznej powierzchni ponad 20 tysięcy hektarów. Do nadleśnictwa należy także szkółka leśna Okalewo. Najważniejszym i zdecydowanie dominującym gatunkiem tworzącym drzewostany w nadleśnictwie Skrwilno jest sosna, która zajmuje ponad 70% powierzchni leśnej. Poza tym można wyróżnić drzewostany olszy czarnej, dębu i brzozy. Takie drzewostany można wykorzystać, zakładając leśne barcie, co skrupulatnie i z przyjemnością czynią skrwileńscy leśnicy. Leśnicy troszczą się o każdy element środowiska, pełnią służbę dla drzew, ptaków i ssaków. Są opiekunami, a także strażnikami bezpieczeństwa ekosystemu. Wśród najmniejszych mieszkańców leśnego ekosystemu znajdują się najwięksi wrogowie drzew. Szeliniaki, boreczniki, zawisaki, osnuje i korniki. Leśnicy stosują różne sposoby do walki ze szkodnikami. Choćby specjalne wabiki na szeliniaki sosnowe.
Korniki. To z nimi nieustanną walkę prowadzą leśnicy. Tylko upór i konsekwencja pracowników nadleśnictwa sprawiają, że degradacja drzew zostaje wstrzymana. Zmagania ze szkodnikami trwają cały rok. Jeszcze jesienią leśnicy poszukują poczwarek, które w glebie szukają schronienia przed zimą. W runie leśnym spotkać możemy jeszcze mrówki, pająki, chrabąszcze i całą gamę innych, pożytecznych owadów. A nawet ostatnio upodobała sobie to miejsce modliszka. Lasy Skrwilna stoją także w obliczu współczesnych wyzwań. Zmiany klimatyczne, presja urbanizacji, eksploatacja zasobów to tylko niektóre z problemów, z którymi musi się zmagać nadleśnictwo. Jednak nawet w obliczu tych wyzwań leśnicy wciąż walczą, by zachować równowagę i chronić to, co tak cenne dla przyszłych pokoleń, zaspokajając przy tym potrzeby społeczeństwa. Każdego dnia w nadleśnictwie Skrwilno rozbrzmiewa praca leśników, których zadaniem jest nie tylko pielęgnacja, lecz także odbudowa lasów. Sadzenie drzew to ich codzienność, to inwestycja w przyszłość, w zielone dziedzictwo Polski. Aby zapewnić przetrwanie różnorodności, leśnicy tworzą rezerwaty przyrody dla fauny i flory. To w tych miejscach natura ma szansę rozwijać się w swoim własnym tempie, chroniona przed ingerencją człowieka. Przykładem takiego miejsca jest rezerwat Stary Zagaj. Tu swobodnie mogą rozwijać się chronione rośliny. Wiosną zawilce pokrywają runo niczym biało-zielony dywan. Obok nich dzwonią konwalie, każdej wiosny budząc do życia przyrodę. Wiosenne kwiaty budzą powszechny zachwyt, nawet wśród leśnej fauny.
Kolejny z rezerwatów, Mszar Płociczno, urzeka swoim urokiem. Chroni torfowiska oraz roślinność torfowiskową. Na tych terenach rozwinęły się populacje wielu owadów i płazów chronionych. A bezpieczne miejsce dla leśnych schadzek znajdą tu jeleń, sarna, a nawet dziki. Z kolei gdzieś w trawach czają się na owadzie przysmaki bezlitosne dla swoich ofiar rosiczki. Przyroda jest pełna kontrastów. Potrafi być i bezwzględna, ale przede wszystkim jest piękna. W zasięgu terytorialnym Nadleśnictwa Skrwilno znajduje się 6 rezerwatów przyrody. Są to jeszcze Okalewo, Torfowisko Mieleńskie, Przełom Mieni i rzeka Drwęca. Miejsca te upodobały sobie ptaki. Leśnicy dbają o każde drzewo, aż osiągnie odpowiedni wiek. By wyhodować dojrzały las, potrzeba ponad 100 lat, czyli kilku pokoleń leśników. Jednym z zadań nadleśnictwa jest produkcja drewna. To proces wieloetapowy i nieszkodliwy dla trwałości lasów, ponieważ ilość pozyskiwanego drewna jest określana według racjonalnego, dziesięcioletniego planu urządzenia lasu. Las to miejsce pracy dla wielu ludzi, którzy znają go od podszewki. Drewno pozyskuje się dzięki pracy pilarzy oraz nowoczesnych maszyn, harwesterów.
Ułożone w stosy pnie muszą być starannie zmierzone i oznaczone. Leśników wspiera nowoczesna technologia. Starannie wyselekcjonowane drewno rusza w dalszą podróż do przedsiębiorstw zajmujących się jego przeróbką. Drewno to produkt odnawialny, który towarzyszy człowiekowi od początku istnienia. Również dziś bywa produktem niezastąpionym. Jednak z każdym ściętym drzewem rodzi się nowa nadzieja. Leśnicy, troszcząc się o zrównoważony rozwój, sadzą nowe lasy. To inwestycja w przyszłość. Najpierw należy przygotować ziemię do uprawy. Hodowla lasu to proces skomplikowany i wieloetapowy. Kolejny etap to sadzenie lasu. Bierze w nim udział całe społeczeństwo, od dzieci, przez młodzież, po dorosłych i seniorów. W ten sposób tworzona jest nierozerwalna więź z lasem. Praca ludzi wspierana jest często przez nowoczesny sprzęt. W początkowym okresie leśnicy szczególnie dbają o młode drzewa, wykaszając konkurencyjną roślinność. Leśnicy doglądają drzew przez cały okres ich wzrostu. Usuwają drzewa wadliwe, dbając o najlepszy skład gatunkowy i jakość drewna, by las w zdrowiu mógł rosnąć kolejne dziesiątki lat. Aby zachować harmonię lasu, leśnicy nie zapominają o jego ochronie. Współpraca ze strażą pożarną, regularne obserwacje oraz ćwiczenia są kluczowe w zapobieganiu pożarom. Dbałość o bezpieczeństwo i czystość lasu to priorytet, który łączy zamierzenia tych, którzy tu pracują. Na straży bezpieczeństwa lasu stoją leśnicy. Cały teren podlega ich obserwacji, a także monitoringowi przemysłowych kamer. Praca leśników jest skoordynowana z działaniami strażaków.
Gotowych chronić las każdego dnia w roku. Ochronę z powietrza zapewniają samoloty i śmigłowce będące do dyspozycji leśników. Niezwykle istotną rzeczą dla nadleśnictwa jest symbioza ze społeczeństwem. Nadleśnictwo jest współorganizatorem wielu imprez sportowych i rekreacyjnych, jak choćby cykliczne zawody Nordic Walking czy niezwykle widowiskowe, ale i wymagające konkursy w powożeniu. Praca leśników to nie tylko dbałość o las, to także misja edukacyjna. Dzieci i seniorzy z lokalnej społeczności uczą się tutaj, czym jest las, jakie skrywa tajemnice i jak dbać o jego bogactwo. Leśnicy przekazują wiedzę o zwierzętach i roślinach, o ptakach takich jak bażanty czy dzięcioły i o ssakach jak lisy, łosie i jelenie. Edukacja jest szczególnie ważna dla dzieci, które dopiero poznają świat. Najmłodsi najbardziej cenią naukę na świeżym powietrzu. Cóż dla nich może być lepszego niż spacer po lesie i zabawa wśród drzew. W borach Skrwilna znajdziemy nie tylko rośliny i zwierzęta, lecz także przygotowaną infrastrukturę dla turystów. Parkingi i sale edukacyjne w Głęboczku czy Skrwilnie, a przede wszystkim ścieżki edukacyjne w Skrwilnie, Głęboczku i Warpalicach. Las od wieków był dla człowieka miejscem przyjaznym, spiżarnią, która od tysięcy lat dzieliła się z człowiekiem swymi dobrami. Również dziś mieszkańcy korzystają z lasów, zbierając leśne owoce. Nadleśnictwo współpracuje również z kołami łowieckimi, przede wszystkim monitorując liczebność zwierzyny. Jesień to z kolei najlepsza pora na grzyby i tych nie brakuje w skrwileńskich lasach.
Skrwilno to nie tylko teraźniejszość, to także korzenie i dziedzictwo regionu. Lasy skrwileńskie usiane są miejscami pamięci narodowej, pomnikami, krzyżami, mogiłami polskich patriotów. Szczególnym miejscem dla społeczności jest Rak. Tu podczas II wojny światowej hitlerowcy dokonywali masowych egzekucji. Tu pogrzebano setki zwłok mieszkańców powiatu rypińskiego. Tu dziś leśnicy i lokalna społeczność składają hołd poległym. Do historycznych zabytków na terenie nadleśnictwa należy również wielowiekowa architektura powiatów rypińskiego, brodnickiego, golubsko-dobrzyńskiego, lipnowskiego czy sierpeckiego. Klasztor Matki Bożej Bolesnej w Oborach czy Sanktuarium Maryjne w Skępem. Lasy nadleśnictwa przez wiele dziesiątków lat skrywały niespotykany skarb. W 1961 roku ekspedycja archeologiczna dokonała niezwykłego odkrycia. W niewielkim wykopie znaleziono skarb, w jego skład wchodziły przedmioty ze złota, srebra oraz perły. Dziś obejrzeć je można, odwiedzając Muzeum Okręgowe w Toruniu przy Rynku Staromiejskim. Nadleśnictwo Skrwilno. Miejsce to jest niezwykłe. Wyrasta wśród starych lasów i jezior polodowcowych. Oplecione jest rzekami: Wisłą, Skrwą, Mieniem, Rypienicą i Drwęcą. Ale to nie tylko miejsce na mapie. To opowieść o harmonii między człowiekiem a naturą. To historia walki, oddania i miłości do dziedzictwa, które daje nam ziemia. To miejsce, które przypomina nam o naszej roli jako strażników tego, co najcenniejsze, bo prawdziwe bogactwo tkwi nie tylko w ziemi czy drzewach, ale także w ludziach, którzy je chronią.